Dawaj.
Odpowiadać na rysunki, to odpowiadajcie pierwszą myśl, bo bardzo mało czasu jest.
Moim rysowaniem nie jest źle.
Bardzo mało? O Boże.
No, jeżeli nie zaczniesz pisać, to ten.
tam jest okej.
Zdążysz, mimo.
Ja poczekam na czytanie. Hehe.
Fajne hasło dostałem w sumie, zostawię je.
Ja mam swoje. Wymyślone już. Czy nie wymyślone, to się
O, przepraszam, nie chciałem.
W ostatniej chwili.
Spoczko.
O.
Nie, nie mogę już ten.
Kurde, ten czas trochę, ten czas trochę zapyla.
Mogę kwadrata.
Kurde, jak było w ciemno, to szybciej rysowaliście i nikt nie marudził.
Dobra.
O kurwa, czas, czas, czas. Ko. Dawid, rysuj.
Dead or still alive.
Chuj napiszę.
Kurw!
Dobra, zdążyłem.
Dobra, git.
Jak ktoś to rozczyta, będzie Bogiem.
Ja drukowanymi piszę. Żeby
Ja dlatego też.
Co kurwa? Dobra, napiszę tylko to, co wiem, bo ni chuja nie wiem, o co chodzi.
Nosa?
Nie mam pełnego tego. Ej.
O, jest, dobra.
Wow.
Kurwa, jak to się nazywało?
Juki, jak twój pies się wabi?
Hoshi.
Dobra, chuj, nie zdążę napisać.
Cztery chociaż.
Co? Nie wiem. No, bez kitu nie wiem. Zrobię to po swojemu. No, bez kitu. Kurwa. Dobra, chuj, nie zdążę znowu tego już narysować.
Microphone muted.
No dobra. Może być. Z koszulka jest koszulka. Glut. Albo slash koza. Nie no, dobra, glut. Albo dobra. Koza. Dobra, koza z nosa.
<clears throat>
Dziecko porwane.
Ja jebie, ja tego nie narysuję. <laughs> W głowach macie. Takie hasła dajecie.
Dobra.
Dobra, no i chuj.
Ja pierdolę, to jest tak mało czasu?
Tak.
Ja dostałem teraz prosto, to się szybko rysowało.
Dobra.
O, ja mam cały czas takie hasło, że ja nie rysuję, tylko kurwa piszę.
To jest głupie akurat.
Trzeba było cokolwiek narysować.
Nie no, przecież cokolwiek narysowałem.
Dobra. UW.
To?
O kurwa, czy to będzie to? Dobra, chuj, szczelam.
Pieso. Świnio. Kota.
Oczywiście?
Dobra, go.
Dobra.
Czemu ci
Ciekawe, ciekawe.
Yuki z Hoshi pieskiem, na spacerku.
O,
Kacperek z pieskiem.
To jest. O. O nie, to
Yuki ze swoim słodkim pieskiem.
To chyba wyjdzie.
Nie skończy się dobrze.
Yuki i jej słodki piesek.
O, to wyjdzie chyba.
O nie, to ja wiem, że to... Przepraszam, przepraszam.
Cycata uwu laska lubi pieso świniokota.
Dobra. Mur.
Miało być tak.
Przepraszam, no.
A szło tak dobrze.
Miało być tak pięknie.
Było już tak dobrze, no.
Dzieci i ryby głosu nie mają.
Co ty masz z tymi przysłowiami, Tigre? Ej, dobre.
Ej, fajnie narysowane, fajnie, fajnie.
Dzieci i ryby głosu nie mają.
Zeszło.
Piona.
I teraz będzie mój rysunek.
Boże.
Dziecko, ryba.
Dziecko i rybka porwane przez UFO.
Tak.
Ta rybka.
Dziecko porwane przez UFO.
Ale rybka!
O rybie zapomnieli, nie?
Nie, no jeszcze bez rybki nawet.
Kosmici porywają dziecko.
O dziecko.
No nie.
A się, a wiecie, że się zastanawiam, o chuj chodzi z tą rybą?
Lampa.
Ale pierwsze przeszło.
O Boże.
Jestem ciekaw, co ta lampa
To był kurwa
O chuj chodzi z tą kurwa, z tym kurwa tym.
ewoluowała.
Z tą rybą.
Abażur.
Ku...
A ja nie mogłem przypomnieć sobie, jak to się nazywa. Ja nie mogłem przypomnieć, jak
Ta góra od lam.
Od nam!
Nie.
Nie zdążyłem.
Tatry.
Hasło była lampa. 499.
Szczyt.
Plus, no.
To Giewont.
Lampy to szczyt.
Wygląda jak Giewont.
Lampa.
Właśnie miałam pisać Giewont albo szczyt.
Seven strzela banu i na zawolani.
Kurwa.
Super, Kerry, to ty jesteś zajebany.
Shiro albo Querito kieruje Sevena w CS. Go.
Oho.
Wychodzę. Wychodzę stąd.
O.
Shiro ceruje nas w CS, jak zawsze.
O.
Ja tak
Shiro w akcji, która gra w CS.
Klik.
Shiro doczekała się w końcu CSA hasz drewno.
Bo ta myszka wygląda jak kutas trochę z daleka.
Czas leci.
Który kurwa zegarek spadający narysował?
To ja
TikTok.
A to stąd ten TikTok.
TikTok to
Nie zdążyłem zapisać.
O nie.
Nie mam pomysłu, co to może być.
Życiowa porażka.
Tutaj ewoluowało.
Porażka.
Mogę nam wysłać query to po prostu.
Życiowa porażka, ja.
Oj.
Już nie bądź taka strofa dla siebie.
Żydowa porażka.
No tam ja tym chciałem.
Obiad u mnie w domu.
To ten mi dojebał na start.
A to był obiad!
No.
Obiad.
Nie mogłam tego pierwszego tego doczytać.
Dom.
Stał tylko dom.
No. Drukowanymi ten B dałoby się drukowane i by zgadła.
To kurwa niech się natrudzi trochę.
Żółty domek z czerwonym dachem na stepie.
Za dużo.
Aha, to ja już wiem, co to ewoluowało.
No bo to nie jest łąka, to jest step.
Stepujące rodzeństwo same w domu.
Ale stwierdziłem, że jak napiszę step, to może być śmiesznie. <laughs> No jest śmiesznie, o Boże.
Fajna dziedzina porno. Znaczy co?
Dziobak na lotnisku.
Wincest.
No tak jak hasło miałem proponowane.
A, to był dziobak.
Nie.
Lotnisko.
Modlin, o.
Kurwa, Warszawa, Chopin.
Lotnisko w Modlinie.
Dziobak zginął.
Pepe pan dziobak na misję poleciał.
Czemu ten samolot jest smutny?
Samolot jest nieszczęśliwy, że leci do Modlina.
No to już wiesz, czemu jest smutny. <laughs>
Smutny samolot w Modlinie.
Jest to żytowiec prędzej.
Podkoszulka i 3 Shiro.
Koszulka i trzy Shiro.
Kurwa, reklamówka.
Koszulka z napisem kocham Shiro 3.
Za mobilkę od razu, kurwa.
To się chyba nie zjebało.
No, chyba nie.
Koszulka kocham Shiro.
No, to było ciężko zjebać, ale nie
Dajcie szansę Lemurowi.
Nie, nie, nie.
It's true.
Te shirtlowe Shiro.
To shirt.
The shirt.
Ale nie zjebał, nie zjebał.
No.
Kerito już wziął.
Lowe Shiro. Seven się łasi chyba.
+1.
Fakty.
Chusteczki.
Kurwa.
Ciekawe, w co chusteczki
Top chusteczki.
Do nosa, ma!
A, okej.
Do nosa!
Okej.
Coś do nosa.
Kerito, brawo.
Teraz widzę chusteczki.
Ale dałem sobie.
Patera.
Harcha skinola.
No. Ale chodzi pod chusteczki.
Ale ładna, ładna, ładna.
Koza z nosa.
Ładnie mi to wziął. Gość mi dobrze wyszedł.
Baca głaszcze łowieczkę.
Co?
Gość mi to Padła mi słuchawka.
Baca głaszcze łowieckie.
Gdzie tam jest baca?
Łowieczka.
Lemur, jesteś MVP dzisiaj, nie?
No bo tak się pisze, no. Znaczy, tak jest po
Czekaj, szukamy najlepszych odpowiedzi Lemura.
O nie.
Naprawdę, Lemur, jesteś MVP, kurwa.
Aż się spociłem.
Tutaj coś się musiało odjebać z Lemura.
Nie.
Nie, to ja tu byłem impostorem, bo ja dałem ten step.
Ale W domu chodziło o wątkę Jajeti, nie?
Ja byłem dzisiaj na początku impo.
Chyba porażka.
To ja lecę.
Jakaś propozycja?
Piękna tabelka.
O, to dajemy. Piękna tabela.
Abażur.
To tak ładna.
Lampa. Ażur.
A mam dwa
I skończyło się na szycie.
O Jezu.
Ale wasza chociaż dobrze.
Jezu, ładnie.
Tu Lemur ładnie narysował, Five
No, dobrze narysował, dobrze było.
Ale teraz widzę tam głośnik, a nie. No to po prostu.
Ale ten, no, nie.
Powiem tak.
Tutaj Lemur z
Nie
Ała. To boli.
To mówię, kurwa, MVP.
Jesteś świniokota, cytata laska lub jesteś świnią.
No, wyglądało tak trochę.
Było ładnie, no nic się nie dało stwierdzić. Chuj, Lemur się
Wtedy wchodzi on.
Ale mi się udało raz dojść do końca.
Oj.
Gdyby ten pies nie miał tego śmiechu.
No to może by przeszło.
Na nosie.
Dobrze, nie? Yuki piesek i chuj, i nagle Remu.
Co to ta uwu laska?
Nawet czemu laska, jak to kurwa włosów nie ma.
No bo ma cycki.
Ja mam jedno pytanie, dlaczego ona ma ręce pod cyckami?
No bo on nie sprecyzował tej
No bo jest cycata, no.
Słuchaj, ja się bardziej martwię, co ona ma na twarzy.
Queritos nie wie, gdzie jest psiocha, ale Lemur nie wie, gdzie są cycki.
Analiza rysunku Lemura.
Ale doktor Keritos już wie, gdzie jest łechtaczka, więc teraz czas powiedzieć Lemurowi, gdzie są cycki.
Dłużej patrzysz tym.
Albo ręce.
No to jest tak zwany edukacyjny speak, tak?
Ej, bo to był człowiek.
Oj, oj.
Co ja?